Dzień dobry, dzień dobry, tu Pan Perfekt. Dzisiaj zapraszam Was na kawę z wyjątkową historią. Słuchajcie, z dzisiejszą kawą związana jest pewna historia. Byłem kiedyś na Cyprze z prezesem Franke. Zatrzymaliśmy się w restauracji innej niż wszystkie, w McDonaldzie. Marek zamówił dwie kawy, usiedliśmy przy stoliku i on, popijając kawę, mówi: popatrz, co jest na dnie. Ja patrzę, zdziwiony, mówię: logo Franke. Ty, skąd wiedziałeś? A Marek na to mówi: bo widzisz, dostarczyliśmy do większości restauracji McDonald's na całym świecie systemy kawowe. Ekspresy są po prostu u nich nasze. I jak negocjowaliśmy kontrakt, udało nam się załatwić, żeby na spodzie filiżanek było nasze logo we wszystkich ceramicznych filiżankach. Ja mówię, no, ciekawa historia. Dlaczego wam to opowiadam? Bo dzisiaj, gdybym wybierał ekspres do kuchni, do własnego domu, zapewne wybrałbym Franke. Kiedyś, kiedy robiłem swoją kuchnię, ekspresy Franke nie były dostępne dla gospodarstw domowych, były dostępne tylko w hotelach i restauracjach. Słuchajcie, moi drodzy, mam go, mam go. Ekspres Franke do domowego użytku. Ekspres, o którym wam opowiadałem, mam go już w domu. Włoska kawa ze szwajcarskiego koncernu. Dlaczego? Ekspres Franke, czyli firmy szwajcarskiej, która ma fabrykę we Włoszech, został już wyprodukowany i wypuszczony na rynek. I właśnie przed chwilą dojechał do mnie i mogę go Wam z przyjemnością zaprezentować. Modna czerń, minimalistyczny design, profesjonalny ekspres w domowej kuchni. I co ważne, do tego ekspresu możecie dopasować piekarnik, kuchnię mikrofalową i stworzyć choćby taki zestaw, jak ja mam u siebie w kuchni z innej marki.